I cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cris, a to jest już, na, już drugi odcinek Max Payne dwa, więc wiem, że długo nie było odcinka i tak dalej itp., bo patrzę na stary, na, na pierwszy odcinek, wrzuciłem go dwa tygodnie temu, ale jakoś nie wiem, nie mogę powiedzieć, że znudził mi się Max Payne, nie, nie, po prostu nie miałem tak za bardzo ochoty yy, go grać.
Enough chit-chat. Finish her.
No i oj, Jezus Maria. Tak jakoś, o, tak jakoś mi się stało po prostu. Grałem w jakieś tam inne gry, Assassin's Creed'a czy coś takiego innego. O, shit. No i oczywiście Minecrafta. Troszkę, no bo nowa wersja, trzeba było te wszystkie nowe jakieś yy, dodatki wypróbować. Dobra. Mamy pan... Wziąłem tego painkillera? No nie wziąłem. A tak na marginesie to yy, planuję zakup nowych słuchawek. Po prostu wiem, wiem, że jakość jest po prostu beznadziejna. Yy, gdy, gdy mnie słuchacie w Max Payne. Ale już za niedługo myślę, że będę miał nowe słuchawki. Mam parę y, do wyboru. Jedne to Creative, drugie Mediatek, a trzecie Technologic, z tego co pamiętam. Dobra, ale tu może przewiniemy.
If you think nothing can get to you, you're lying to yourself.
Dobra. No, to cześć. No.
At best, you're temporarily dead.
Kiedyś się może spotkamy.
A lightning bolt can reanimate you without a warning.
FIFA. Jestem okrutny, wiem. Beznadziejny. Yy, ostatni odcinek trwał osiem minut, no niecałe dziewięć minut.
My backup had arrived. The cleaners were slipping away, making a run for it.
Więc yy, teraz postanowiłem po prostu przedłużyć i ten odcinek będzie trwał dużo, dużo dłużej.
Tak, bo tak naprawdę nie pamiętam, co ja robiłem w ostatnim odcinku, więc musiałem go obejrzeć jeszcze raz. No i co się stało? Stało się to, że przypadkowo usunąłem save'a z tamtą grą i musiałem przechodzić do tego momentu jeszcze raz i zacząć nagrywanie od tego <laughs> momentu, w którym mieliśmy zapisaną grę. O, shit. Coś wybuchło. Dobra. To chyba byłoby na tyle z tymi bandytami. Czekajcie chwilkę. Dobra, już możemy iść? Nie wiem, coś mi się stało. Z mychą. Z mychą mi się coś stało. Okej, dobra. Przepraszam za, za wszystkie jakieś... Okej, okej. No to lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra, walcie się na rynku. I piwpa. Od razu mówię, że podczas takiej, właśnie takiej serii, no nie wiem za bardzo co mówić, bo tutaj to, to no, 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 no i nie, no i nie wiem co mówić, bo będę mało mówił, bo w zasadzie nie mam nic do powiedzenia.
I needed
Tak to jest, moi drodzy, kochani.
Memories of my previous visit here lurked in the shadows, a musty smell under the coat of new paint.
Dobra, tutaj, tutaj pamiętam, że tutaj musieliśmy... Nie, tutaj to było?
Payne, New York's finest, with the biggest mobster body count ever.
Nie, to chyba nie tutaj.
Dearest guest, prepare to die.
Hopsa.
Max!
Piw, paf, piw, paf, piw, paf, piw, paf, piw, paf, piw, paf.
Bullets and hiding under a desk anymore.
Piw, paf, piw, paf, piw, paf, piw, paf. No jest świetnie.
Someone was talking on the other line.
Tu włączymy sobie audiobooka, nie wiem, żart. Tutaj pamiętam, że o właśnie był taki pewien grubasek.
Vlad was a perfect gentleman, reassuring his girlfriend, someone other than Annie.
How do you like it now?
Mike the Cowboy. <laughs> O Jezu. Mike, jak to oglądasz teraz, to nie myśl sobie, że, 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 że specjalnie zostawiłem ten filmik, bo jakoś specjalnie go nie przedłuża, yy, nie przyspieszyłem.
You Max Payne. Afraid so. Max! Hey, Mike, Max me friend. You are the sheriff. Uh, how about making me your deputy? Let's go bail out your boss before he talks us all to death.
Hopsa.
Let's ride.
To nic nie ma. No co, skakać nie umiesz? Oj, sorry.
They asked for it. Just follow the trail.
Jej! Chodź, siadamy, oglądamy.
Very good show, very fun. Very forward.
Ja dobra, wyłączę ten telewizor. Tu, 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 tu.
Now, got some heavy shit here. Tone it down. Just take everything. Leave them nothing.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean.
Okej, to było łatwe, to było łatwe.
Logic told me backup should be on its way.
To było zbyt łatwe.
Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
Aha!
The whole...
O, fuck. A, właśnie. Quick save. Jak, quick save, jak był quick save? Jaki video game? Quick save F pięć, dobra. Uff. Mamy quick save'a. O, fuck! Ja pierdzielę. Gdzie jest ten Mike? A, tu się napierdzielają. O nie, o, o, o nie, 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 fuck! God damn it! Jak to mówił Ahmed, martwy terrorysta. Y, God damn it! Y, znaczy się, y, Allah damn it! Bong, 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 bong. Nie, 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 nie. Ja pier... Uff. Przeżyłem. Idzie ten? Idzie. Ja idzie to.
Dobra, jeszcze. O. Dobra. Ha, mam stack przeładowanego Ingrama. Dobra. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Spadaj.
Max, my friend.
Max, my friend. Goodbye, my friend.
My gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
O shit. Spadaj. Który to tak strzela? Jezu, myślałem, że granat poszedł. O fuck. Co za skurwiel. Jezus Maria, no. Ludzie, uspokójcie się.
That was bad. Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Jacy napaleni, Jezu. No i zabiją cię. No i zabiją cię. No, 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 no. Wow. Nie zabili cię jeszcze? Jezu, ty to masz w życiu farta. Jezu, chciałem skoczyć, nie... Dude. No brawo, brawo. Idź od razu. Ja tam sobie poczekam. O, ładnie. Dobra, F pięć, bo tam słyszę, że jest dużo gości. Jeszcze żyjesz? Okej, jest swetaśnie. Żeby nie powiedzieć bardzo uroczo. No chodź, do nogi. No, tylko nie spadnij, ciulu. <sighs> Wow. Dobra. Tu pewnie będzie coś strasznego, więc F pięć. Gram. sto siedem. O, dobra. Jeszcze painkiller sobie tutaj pozbieram. Wezmę sobie od razu, tak żeby nie było życia, żeby nie było yy, no, no, no tych, no. Dobra. No to idziemy. O, George! Goddammit. Ile ich tu jest?
This is embarrassing, Vinny. Did you teach them to shoot? Kill him! Fucking kill him! Give up, Vinny. They're coming to take you away. Can you hear them? Shut up! Shut up!
Ty, co tak tam tak gada?
Come on, Vinny. You're not really cut out for this.
Jak ja was Jak ja się czuję naprawdę niezręcznie, jak tak nic nie mówię podczas tego. Teraz sobie uświadomiam, jakbym... Musicie to oglądać. Naprawdę, beznadzieja, to jest kompletna. No ale nie umiem tak cały czas gadać i gadać i gadać. Jestem, jestem po prostu skupiona na grze i, i to mi właśnie nie pozwala rozmawiać. No właśnie, takie głupie teksty. Jak teraz mówię, to po prostu wynika z tego, że jestem bardzo skupiony na tej grze. I to już? No kurde, trochę ich tutaj było.
Die, Russian! Fucking die already!
Fucking guy already. Vinny Conchi. Jeżeli dobrze to mówię.
You're not even trying!
A to kto? Wladimir Lem. Wladimir Putin. On się chyba tak nazywa.
Hang on, Vlad.
Dobra. A ten kowboj ten jeszcze z nami jest? Ech, a zestrzelili go. Wezmę od niego kałacha.
Shut up and die, Russian!
O fuck, o fuck. Dobra, to było fajne, to było fajne. That's nice. <gasps> That's nice. Ingram?
Payne!
Bane.
Fucking pay for this Russian, you fucking pay!
Ty, jak ty się wyrażasz? O, co? No.
My hero!
O, oczywiście, że tak. Proszę ja ciebie.
You saved my life! I could kiss you!
Nie no, be, be, bez całunku, no bez jaj.
Vinny Gognitti, a criminal.
Wladimir Putin. Jej, jej. Przecież dobra, przeszliśmy level.
Home, sweet home.
O Jezus Maria, no proszę was, tylko nie to. Znowu jakieś labirynty. No what the fuck.
He was a serial killer. He had framed me for his murders.
Tak naprawdę to wolałbym to przejść na następny odcinek, ale obiecywałem wam, że to będzie dłuższy odcinek, więc, więc okej, więc przejdziemy to i, i chyba będziemy kończyć.
I was hiding.
Muszę wam powiedzieć, że no kiedyś już to kiedyś grałem. Za moich czasów to kiedyś się grało w takie strzelanki. No ale teraz już kompletnie nie pamiętam, jak, jak to leciało. Pamiętam, o tak, to były te schody w dół, to coś tam piąte przez dziesiąte, tak samo jak Max Payne jedynkę. Tak samo. Więc teraz y, pamiętam, okropnie się tego bałem, bo jeszcze wtedy byłem mniejszy, więc to było coś naprawdę y, strasznego dla mnie. Ale no a teraz jak to się poprzechodziło i tak dalej itp. Uuu. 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 Nie no, żartuję oczywiście.
Sorry, I was.
No cześć. No cześć. Można coś z tobą zrobić? Halo? Tu zamknięte. Jezus, muzyka jak... O. No i co teraz?
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. We must run.
Co? Ej no, chill out, chill out, spokojnie. Ja się poddaję. Au! No co wy robicie, downy? No to wszystko to był sen.
You don't need a lawyer. Just tell us what you did.
Payne, you're done. Everything we say will be used against you.
Jezu, jakieś chore sny ma ten Payne.
What are you hiding? She's alive, isn't she?
People get near you, they die. You killed your family. You killed them all.
Confess.
Do I get my phone call?
You already got it.
Jakie szybkie halucynki bierze. No i co się tak gapisz? Ej, skoro to jest sen, to znaczy, że mogę ich zastrzelić?
My hero.
Okej, skończyło to się już? Yeah! Skończyło się, no nareszcie, Jezus Mary. Beznadziejnie, nie, strasznie głupio to wymyślili z tymi snami Maxa Payne'a.
I had woken up to a knock at my...
Beznadziejne to jest. Tak samo jak w pierwszej części, było tak po prostu.
The real thing is never what you think it will be.
Snajper na dachu!
They found me.
Snajper.
This was a mistake.
Jabłko, weź jabłko, weź jabłko, weź! A, jedzenie się zmarnuje.
She had woken me up. She had come and gone, and now I was being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
Wow, babciu.
Careful with that gun, lady.
Chill out. Pewnie zapytacie, skąd mam wiedzieć, żeby tu iść. Dobra, powiem wam. Grałem w to. Stąd skoczyć, czy stąd? O Jezus Maria, no. Nie! Jezus, już myślałem, że F pięć z tym. Dobrze, że gra się czasami sama zapisuje.
She had woken me up. She had come and gone, and now I was being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
Piw paf, piw paf. Wow. Spoko.
Careful with that gun, lady.
Spoko, babciu. Ja cię nie drażnię. Ja cię nie drażnię. A spróbujmy tak? A. A, zajebiście. Yy, jak to się tam rzucało granaty? Kontrol? Okej, i jeszcze jeden tam jest. O, F pięć. Uff. No goddammit!
Yeah. Fuck yeah.
Max
Dobra, dobra. Pominę to. Dobra, F pięć i będziemy to już kończyć. Drodzy moi kochani. Następny odcinek hmm, może na święta. Jakoś mi się na pewno uda y, nakręcić, a jeszcze nie wiem, nie ustaliłem z moimi kolegami, y, czy będziemy robić jakieś świąteczne, świąteczne coś na naszym kanale. Nie powiem co, bo sam nie wiem. Dobra, więc y, żegnam się z wami. Cześć, do widzenia. Komentuj, o, a jeszcze, jeszcze przed, komentujcie, subskrybujcie. Wszelka krytyka jest jak dla mnie po prostu najlepsza, ponieważ mówicie mi, co mam zmienić w swoich filmikach, aby, aby były lepsze i żeby wam się lepiej oglądało, więc cześć, papatki, do widzenia.